Witam moi mili, nie zwalniamy tempa. czterdziesty ósmy odcinek Spowiedzi u Miszcza, był zwycięzca D-League, jest z nami już głowa, ojciec sukcesu. Czasami przeze mnie niedoceniany, jak słyszałem, ale mam nadzieję, że, że tak wcale on tego nie czuje, ale jeśli tak czuje, to sobie o tym porozmawiamy. Michał Kubic, ojciec, założyciel First Dragons, tym razem First Dragons Academy. Witam serdecznie, Michał.
No jeju, to jest bardzo... E, cześć, cześć. To jest bardzo takie, wymieniasz to First Dragons Academy, być może ostatni raz wymieniasz, prawda? Jest taka szansa.
Myślę, że o tym też na pewno porozmawiamy sobie, ale zacznijmy może chronologicznie ten sezon. Jeśli tak po, mógłbyś w tył popatrzeć, nie? Trzy miesiące przynajmniej do tyłu. Świadomie podjęliście decyzję, że zostajecie na poziomie All-Star. Z perspektywy czasu myślisz, że to był dobry krok? Czy jednak myślisz, że lepiej by więcej dało, gdybyście zagrali na wyższym poziomie?
Ja się cieszę z tego, że zostaliśmy na tym poziomie. E, na pewno e, to, to ciężko jest ocenić dwie rzeczy. Znaczy jedną, ciężko jest ocenić poziom przeciwników, ponieważ ten sezon na pewno był drugim sezonem i niektóre drużyny, choćby patrząc jak, w jakich składach chodzili na mecze, to mi się wydaje, że był w ich wykonaniu słabszy wynikowo właśnie przez frekwencję. Ja się spodziewałem w ogóle trochę jednak wyższego poziomu w All-Star, a na pewno to była dobra decyzja, ponieważ myślę, że tam gdzieś nastąpił dalej rozwój pewnych osób może, które, zwłaszcza tych, którzy może do tego poziomu Hall of Fame jeszcze im jest daleko.
Okej. Wspomniałeś o tym poziomie, który troszkę w jakiś sposób nie spełnił twoich oczekiwań. Grupa to Rushing Bisons, Great Restores. Oprócz tego mieliście Mighty Kings, Sprout Nobles, Sleeping Knights. Przed sezonem myślałeś, że z kimś trzeba będzie i o co walczyć.
Ja jestem w ogóle taką osobą, która e, chyba się za dużo boi, za dużo się stresuje, więc e, jak zobaczyłem po losowaniu, e, wiesz, że my nie jesteśmy, nie mamy warunków, e, jeśli chodzi o centymetry.
Mhm.
E, jest kilku graczy, którzy grają, e, wykorzystują to, co, to, co mają, albo nawet czegoś, czego nie mają, wykorzystują.
Mhm.
E, natomiast no, prawie wszystkie te drużyny były dosyć wysokie. E, I tutaj ja martwiłem się o, o to, czy e, damy radę. Dobra.
Coś tam, coś tam przerwało, już do tego, Michał, co mówiłeś, wrócimy. Obawiałeś się tych, jak mówiłeś, tych centymetrów różnicy na korzyść rywali, ale powiedz mi tak szczerze, Tomek Niskowski i Jan Graniczka to dobra zamiana z perspektywy czasu, no bo wymieniliście wysokiego na drugiego wysokiego.
Tak. Mhm.
Jak to wyszło twoim zdaniem?
No, my się bardzo cieszymy, że mogliśmy z Jankiem pograć znowu. E, mówię tutaj o chłopakach, którzy go znają jeszcze z czasów korony, czyli mówię o Michale, o Tomku. E, tam gdzieś ta przyjaźń dalej trwa, pomimo tego, że te drogi gdzieś ich się porozchodziły w różnych kierunkach. E, no i to, nie wiem, traktujemy Janka jak swojego. Nie wiem, czy on nas traktuje w ten sposób, e, ale cieszyliśmy się, że mógł zagrać z nami. To, to ciężko powiedzieć jest, jeżeli chodzi o, o porównanie tych dwóch graczy. Wiesz, że ciężko powiedzieć, bo, bo, bo Tomek jednak to jest gracz, który jest taki typowo podkoszowy, e, rozumiejący e, świetnie grę. I oni się na przykład z, z Ludim bardzo dobrze rozumieją. Natomiast fajnie było też widzieć, jak tam gdzieś Ludi, Ludi ma duży szacunek, zresztą podkreślał to wielokrotnie do Janka, pomimo jego młodego wieku. E, I no tak, ale tak jak porównując tych dwóch graczy, no na pewno doświadczenie jest po stronie Tomka. E, natomiast to rzeczywiście są dosyć, e, dosyć podobni gracze, no powiedzmy, jeżeli chodzi o może o pozycję, to przynajmniej u nas w drużynie. Zresztą tak jak Janek grał w Wiśle ostatnio też, też grał e, ten sezon tak jako bardziej jako podkoszowy. Miałem krótko odpowiadać i mi nie wychodzi. Musisz mnie, musisz mnie stopować chyba.
Nie patrzę sobie na wyniki wasze i to jest tak, plus trzydzieści, plus cztery i o tym meczu chętnie za chwilę porozmawiam, plus trzydzieści, plus trzydzieści, plus sześć, o tym meczu chętnie porozmawiam, plus dwanaście, to uznajmy, że pewne, plus trzydzieści, w półfinale plus dwadzieścia cztery, no i o finale na pewno osobno.
Musimy znaleźć jakieś słowo może. Tak, tak, tak.
Dwa mecze tak naprawdę, o których teraz wspominam, wyrównane w fazie, nazwijmy to dwugrupowej, czy konferencyjnej, to jest spotkanie z Proud Nobles sto sześć sto dwa wygrane przez was i spotkanie ze Sleeping Knights, na które tu na pewno Maciek Gałązka się szykował, bo dużo o tym meczu mówił, wygrane przez was osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dwa. E, powiedz paradoksalnie, czego brakowało w tych dwóch spotkaniach, że to nie było te plus trzydzieści, tak jak w pozostałych czterech?
E, pierwszy mecz z Proud Nobles.
To jest rozluźnienie, wiesz, jakieś taka chwila, bo to też słabości w ciągu sezonu chyba musi być, jeśli chodzi o zespół, nie?
Nie.
Że nie, no nie da się chyba zawsze trzydzieści, nie?
Ale ja, ja, ja mam nadzieję, że tam się nikt nie obrazi, jeśli chodzi o Proud Nobles, natomiast ten mecz y, chyba się nie wymknął ani, ani przez chwilę spod kontroli. On, wiadomo, że tam, nie wiem jaka była, jak masz statystyki, ile tam było, prawie, prawie plus trzydzieści chyba było różnicy punktów, tak? dwadzieścia siedem chyba w pewnym momencie. Tak? Później, później, później chłopaki grali, to bo to są doświadczeni chłopaki, to jest różnica między tym na przykład meczem, a chłopakami ze Sleeping Knights. Bardzo przepraszam, bo ja uważam, że ten mecz rycerze powinni wygrać z nami. Natomiast myśmy tam mieli, myśmy tam w ogóle nie byli w żadnej formie, nie zagraliśmy chyba ani przez fragment swoich rzeczy. Ja wiem, że tam brakowało Ludiego na przykład bodajże w tym meczu, ale oni mieli taką przewagę, I gdyby cały czas na przykład, mówię, przepraszam o tym drugim meczu, bo uważam, że ten mecz powinniśmy, mogliśmy przegrać. Gdyby oni grali cały czas pod kosz, to byśmy ten mecz przegrali. No ale tam e, nie wiem czemu, na przykład Jakub chyba tam ma jeden na dziesięć za trzy. Fajne, fajne statystyki, ale jak tylko, jak tylko penetrował do kosza, to albo był faul i był osobiste, albo trafiał punkty.
Tak.
E, niepotrzebnie chyba było tych aż tyle rzutów z jego strony za trzy punkty i gdyby, chociaż z drugiej strony popatrzeć, dwa, trzy więcej by wpadło, to byłoby pewnie zwycięstwo. Natomiast jeśli chodzi o Proud Nobles, no to tam mieliśmy trochę taką spinę w tej czwartej kwarcie, bo myśmy chcieli zmienić obronę na strefową, ale się, <laughs> ale się szefowie, że tak powiem, zespołu parli, że nie, że mamy nie wpuszczać do środka, że mamy walczyć, nie? Że mamy, że mamy próbować i tam Jawor na przykład często z, z Mirkiem chyba zostawał, zresztą chyba tam wyfaulowany został w tym meczu chyba Jawor. I to gdzieś tam mieliśmy walczyć, mieliśmy pokazać, że, że, że potrafimy, nie? Tam gdybyśmy podejrzewam stanęli strefą w tym meczu w czwartej kwarcie, kiedy zaczęli do nas, nas doganiać, to podejrzewam dociągnęlibyśmy te piętnaście punktów różnicy. Tak, to jest tak, wiadomo, ciężko mówić, co by było, ale ten mecz miał pokazać bardziej charakter. Mieliśmy się powkurzać na siebie, jak oni wchodzą w nas, jak oni siłowo grają i, i miał coś pobudzić. No dobrze, że wygraliśmy, ale, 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 ale on gdzieś tam był szkoleniowy bardziej może, o tak.
Wyłapałem pięćdziesiąt cztery trzydzieści trzy do przerwy z Proud Nobles, co potwierdza to, co powiedziałeś.
No,
Powiedz mi, siła Fierce Dragons Academy, bo teraz sobie patrzę na statystyki, to jest e, chodzący ten sam monolit, tak zwany kręgosłup drużyny, bo jak popatrzymy tak na szybko, to ty jesteś zawsze, Michał Kupczyk siedem razy, Sypek osiem, Zdziechu dziewięć, Jawor dziewięć, Wolsza dziewięć, Wasilewski osiem, Krzysiek Bogusz sześć, Janek Graniczka siedem i tylko Fedotow sześć nam jeszcze został, pięć Mateusz Kozdroń i tak naprawdę Kacper Wieczorek, który jeśli się nie mylę dołączył w trakcie sezonu, był trzy razy, więc no, chyba mogłeś mieć to poczucie takiej bezpieczeństwa, nie wiem, wiesz, możliwości rotacji zawodników, bo oni chodzili, tak? To co wspomniałeś, że niektóre zespoły twoim zdaniem słabszy sezon, bo były problemy kadrowe, wy chyba raczej tego w ciągu sezonu nie mieliście jakoś tak bardzo.
nie mieliśmy, nie mieliśmy. Na szczęście nie było żadnej kontuzji chyba przez ten okres. Nie było, tym razem nie było żadnych wykluczeń też, jeżeli chodzi o, o przewinienia techniczne, więc to jest, to jest fajna rzecz. No super też jest rzecz taka, że mieliśmy, się, mieliśmy zawsze sparingi w czwartki na A G H i panowie przychodzili w siedmiu, w ośmiu, czasami się trzeba, trzeba było <laughs> raz, wyobraź sobie, że chyba zgłosiła się cała dziesiątka, czy coś w tym stylu chłopaków, I musieliśmy zorganizować drugą gierkę, drugi sparring, czyli dołączyliśmy chłopaków z Alfy i zrobiliśmy dwie gierki, dwie gierki na dwóch różnych, <laughs> na różnych boiskach, tak żeby, żeby, żebyśmy mogli sobie pograć. No bo jednak w dziesięciu to, to, to możemy ćwiczyć pewne rzeczy, możemy trenować pewne rzeczy, ale no na takim może małym boisku to niekoniecznie. Więc to jest fajna rzecz, to jest ta stałość i jakoś tak zawsze gdzieś tam w tych drużynach, w których ja gram, czy gdzieś jest, ta, ta frekwencja jest czasami wkurzająca, wkurzająca, ale ona jest i na treningach, i na, i na, i na meczach bardzo podobna.
Okej. Hmm. No i teraz finał y, ligi. Potwierdzenie kolejne tego, co powiedziałeś. Wy przyszliście, jeśli się nie mylę, całym składem. Rywale przynajmniej bez dwóch, trzech bardzo ważnych ogniw. I powiedz mi, bo ja pytałem o to Michała Kupczyka na pomeczowym wywiadzie.
To prawda.
Zadam to samo chyba tobie pytanie. Spodziewałeś się, że to będzie aż tak ciężko w tym finale?
Nie, nie. Nie spodziewałem się. Mogę to szczerze powiedzieć, że nie spodziewałem się. Ja strasznie lubię się mylić i nie tylko dlatego, że rzadko się mylę, ale lubię się mylić, bo się czegoś wtedy uczę. I mam, cieszę się z tego powodu, że Piotrek Bonach, z którym też jesteśmy, ja jestem jakoś związany, wiesz, przeszłość w Alpha Cats też Piotrek był naszym kapitanem, więc się dobrze znamy. Do tej pory my się, jesteśmy w kontakcie, wymieniamy te różne tam jakieś uwagi albo nasze żale dotyczące <laughs> różnych rzeczy. Wiesz, jak to jest, jak się coś organizuje, to zawsze, zawsze jest jakiś, zawsze jest coś do zrobienia lepiej, do zorganizowania lepiej. Cieszę się, że Piotrek, bo Piotrek no, świetnie przygotował drużynę. On doskonale wiedział, co, co ta drużyna ma robić, wiedział, e, gdzie może zaryzykować i zaryzykował słusznie, e, tak bardzo e, utrudniając nam grę w pomalowanym. Bardzo. E, I przy tym, jak nasza trójka wyglądała, nasza skuteczność za trzy wyglądała, która, kurczę, wygląda zwykle całkiem przyzwoicie. To w tym meczu i chyba też w półfinałowym wyglądała bardzo średnio. No to ta taktyka prawie przyniosła mu zwycięstwo. I byłoby to wcale nie, to, to byłoby to zasłużone zwycięstwo.
Ja tak
Trzeba, trzeba to powiedzieć.
powiem ci, rzuciłem okiem na statystyki. Kurczę, no nie było tak źle za trzy moim zdaniem, bo to dwanaście na trzydzieści dziewięć, to jest trzydzieści prawie jeden oczek. Zdarza się rzucać lepiej, ale wydaje mi się, że trzydzieści przecinek osiem to jest naprawdę dość przyzwoite.
O, kurczę. Nie, dobra.
Bo jakby było około dwudziestu paru nawet, to można powiedzieć, że chyba słabo.
Tak.
Ale, ale pewnie z twojego punktu widzenia pewnie tak, bo, bo, bo jesteście przyzwyczajeni pewnie, że sam Ludi potrafi zaaplikować rywalom pięć, sześć, siedem, osiem trójek, nie?
Był jakiś taki ciężki moment w, tego, w tym meczu, jeśli mogę jeszcze do niego nawiązać, z Broken Bells, że naprawdę myślałeś, że to tak jak powiedziałeś, to Broken Bells to przechyla, bierze i niestety nie będzie uśmiechu na waszej twarzy?
Wiesz co? Chyba, chyba nie. Ja, ja wiem, że ja po prostu nie mogłem w to uwierzyć, ponieważ ta druga, drugą kwartę zagraliśmy świetnie. Zmiennicy zagrali no, zarąbiście, czyli to tempo gry było takie jak trzeba, takie jak nasze, nie? Może to też wynikało z tego, że Broken Bells grało zmiennikami w tym momencie. Na pewno to było, to było, to był łatwiejszy dla nich moment. Natomiast nie mogłem w to uwierzyć. Nie mogłem w to uwierzyć, że mamy plus jedenaście do przerwy i nie, nie możemy odskoczyć. I to tam, tam nie pamiętam, żebyśmy grali jakichś bardzo złych akcji na przykład w ataku, tylko no, znowu nie się działo na początku i znowu się wkradła pewna nerwowość i oni tam wyszli chyba na plus sześć. Ja się zastanawiałem, dobra, gdzie jest ten nasz atak, nie? Kiedy oni skończą trafiać, kiedy my zaczniemy tam e, trochę lepiej, e, trochę lepiej się organizować. No i trochę, trochę nam to zabrało, ale czasu, ale no gdzieś tam w tej czwartej kwarcie znowu mieliśmy swoje szanse, ale znowu, znowu to oni mieli ten ostatni rzut jednak na zwycięstwo. Nie wiem, no to jest, to jest dużo stresu. Ja akurat mam taki okres, że dosyć jest dużo pracy u mnie. E, późno wracam z, z, późno wracałem w ten przez wcześniej, też późno wróciłem z pracy i szczerze powiedziawszy ciężko było, ciężko było się skoncentrować, ciężko było się skoncentrować. Chciałem, żeby była taka naprawdę e, fajna gra w naszym stylu, ale, ale, ale dobrze się może stało, dobrze się może stało, że, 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 tak, że, że nie było łatwo.
To na pewno, wiesz, buduje zespół. E, Ale powiedz mi jeszcze ostatnie pytanie i zamykamy temat tego finału. Wy pełnym składem, oni osłabieni, wy jednak młodsi, jednak lubiący biegać, przygotowani chyba jednak e, fizycznie lepiej. Jak tak sobie patrzysz, analizujesz, to z czego to mogło wyniknąć, że ta pierwsza kwarta była ich i to dość zdecydowanie. Co tam nie zagrał? To jest rozluźnienie, że nie wiem, Michał yy, Janek, nie wiem, yy, Tomek Wolsza, nie wiem, Michał Jaworowski, każdy po kolei patrzy, a nie ma tamtego, nie ma tego, to się samo wygra, czy co się stało? No bo chyba nie presja, że finał, bo...
Mhm. No tam mieliśmy dosyć duży problem w obronie. Oni tam dużo rzeczy trafiali, może czasami z ręką trafiali, ale ja tam Piotrek, sam Piotrek po zasłonie trzy razy trafił z pół dystansu i te, i my, my mamy za mało, powiem ci Staszek tak, my mamy za mało doświadczenia w tym, że nam, że, że tyle punktów z rzędu tracimy.
Hmm? Mhm.
Wiesz co, Kwestia jest taka, to jest inaczej, jeżeli się stresujesz tym, że ty nie trafiasz, ale wiesz, że te akcje są dobre i wiesz, że za którymś razem trafisz i zaczniesz trafiać i to zaskoczy. Zresztą zobacz, zresztą tak zaskoczyło w tej drugiej kwarcie, że nasza była gra. A inaczej wygląda w ten sposób, kiedy no jednak może podchodzisz do tego tak, że to jest nasz mecz i mamy go wygrać jak najszybciej, a tutaj tu wchodzi, tu wchodzi, dobra, odpuszczę raz, bo on nie trafia, a tu raz trafia, drugi raz, trzeci trafia. Jak pozwol-, pozwolisz komuś nawet, to wiesz, to kto, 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 kto słabiej trafia, trafić dwa razy, to później on ma większą pewność. To wtedy ty już się gdzieś tam zaczynasz stresować. My mamy za mało, tak jak ci mówię, za mało chyba właśnie praktyki w tym, żeby się nie stresować tym, że ktoś trafia. I to jest, to jest gdzieś tam problem, bo trzeba sobie tak gdzieś, to gdzieś jakoś wytłumaczyć. No, tak samo jak jeżeli ja, jeżeli nam mamy dobre akcje i nie trafiamy w ataku, no to kurczę, pokażmy w obronie, że potrafimy, nawet kosztem faulu, kosztem tego, że ktoś tam będzie rzucać, ale pokażmy, no, sfaulujmy nawet mocniej jak trzeba, tak żeby komuś pokazać, że nie będziesz tak łatwo zdobywać punktów. Tego trochę na tym początku brakło, mi się wydaje. Hmm.
Pierwsza kwarta ich, druga wasza, zdecydowanie.
Y- tak.
I sam o tym wspomniałeś, że duża w tym rola i zasługa zawodników, nazwijmy to, nie umniejszając nikogo, roli na boisku, ale rezerwowych. Przed trzecią kwartą ty, wy mieliście moment zastanowienia, no dobra, no to jak grają lep- lepiej ci z ławki, to dajmy im to wziąć.
Hmm. Mm. Wiesz co, y- ja miałem, ja miałem taki, nie, no gramy, graliśmy, nie, nie miałem takiego myślenia. Graliśmy, wyszliśmy prawie taką samą piątką, tylko ja wyszedłem za Pawła, e, no i zrobiłem tam trochę na minusie ten, te moje sześć minut, które tam byłem.
Mhm.
E, natomiast no nie, myśleliśmy, że zrotujemy się porządnie w pierwszych dwóch kwartach, a ci, co mają grać, to zagrają w drugiej połowie. Też z rotacją, ale jednak. Tak to wyglądało.
Okej. Zamykamy temat finału. Za chwilę przyszłość, a powiedz mi jeszcze, bo mnie to interesuje, Michał Zdziech to jest gość, który twoim zdaniem już powinien być poziom wyżej, czy dla niego ten poziom wyżej to będzie za dużo? Bo to jest gość, który dwa sezony temu był w D-League.
Michał Zdziech we wrześniu, jak grywaliśmy na Koronie, przyjechał tutaj, bo to jest chłopak zaraz po, to jest jego pierwszy rok teraz studiów, czyli po, po liceum. Michał Zdziech we wrześniu, Michał Zdziech teraz, to, są, to jednak są dwaj różni gracze, ale on ma jeszcze, jeszcze dużo do zrobienia. Na pewno szacun wielki dla niego, bo uważam, że e, tak jak w poprzednim sezonie półfinał i finał to były nie jego mecze to zupełnie w porównaniu z sezonem regularnym, to w półfinał i finał w tym roku, e, no to, to są jego mecze.
To jest, to jest na pewno, to jest na pewno duży plus, że nie wiem, z czego wynikały tamte jego słabsze mecze w tamtych, w tamtych rozgrywkach. Być może po prostu, zobacz, po prostu ilość meczów, jakie rozegrał, czy na poziomie pierwszej ligi K N B A w Skarżyskim, bo tam zdarzało, zdarzało mu się mecze takie na zero, ale zdarzały mu się mecze na double-double, e, chyba właśnie też w końcówce sezonu i to z mocnym przeciwnikiem. I, i to po meczu chyba, po którym, po którym pojechał prosto z meczu N B A, gdzie zagrał u nas trzydzieści kilka minut. Więc to jest chłopak, który niech się rozwija. On też musi, musi chyba podjąć pewną decyzję, czy ma grać bliżej kosza, czy grać trochę dalej od kosza. E, powiem szczerze, bo ten jego półdystans jest całkiem fajny, więc no musi sobie podjąć decyzję, czy w ataku będzie się tam gdzieś bił, a jeśli chce się bić, to, no to na pewno tutaj dużo jeszcze e, przed nim, tak uważam. I e, jeśli się chce bić pod koszem i w obronie, w ataku, on ma do tego chęć i to jest fajna rzecz, ale myślę, że będzie miał fajne przetarcie w, na, w tym w Hall of Fame. Tak samo jak miał teraz w Skarżyskim, ale myślę, że to jest cały czas chłopak, który się rozwija i, i niech się rozwija.
Dobra, no i sam chyba przeszedłeś płynnie do tego tematu. E, drugi raz wygrywacie, drugi raz powinniście grać w następnym sezonie na poziomie Hall of Fame. Czy ty jesteś w stanie nam zdradzić wszystkim, bo pewnie wiele osób nurtuje to pytanie, First Dragons Academy w końcu zagra tam, gdzie ja to powiedziałem już nie raz, tam, gdzie i ich miejsce tym składem, czyli na poziomie Hall of Fame?
No jest, to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, bo cięż, wiesz, mamy dwa miesiące do nowego sezonu, tak? Tak nie przymierzając, dwa, dwa i pół miesiąca. Eee, no jeszcze jest y, ostatni teraz weekend też y, rozgrywek koszyka-, koszykówki amatorskiej w Krakowie. E, I mnie się wydaje, że po tym meczu w sobotę no, będzie więcej wiadomych niż niewiadomych. Na, na sto procent nasza drużyna w tym składzie w All-Star nie wystąpi.
Mhm.
A, a jak będą wyglądały drużyny First Dragons, czy jak będzie ewentualnie wyglądała drużyna, nie ewentualnie, przepraszam, nie mówię słowa ewentualnie, ale jak będzie wyglądała drużyna First Dragons Academy, pewnie pod inną marką w nowym sezonie, to, to jeszcze za wcześnie mówić. Musimy sobie też z Bartkiem usiąść, tak żebyśmy gdzieś tam po, po tym, po tym weekendzie i, i przegadać trochę rzeczy.
Okej, ale ty uważasz, że z perspektywy tych, nie wiem, sześciu, siedmiu chłopaków to już bez sensu dla nich All-Star?
Mm, tak, tak, tak myślę, tak myślę, tak myślę. Wierzymy w to, że, e, no, że, że, że przerw, że Tomek też będzie gdzieś tam z nami grał, e, więc mi się wydaje, że, że, że zasłużyli. Te chłopaki, e, tych sześciu, siedmiu graczy, może, może ośmiu, no, powinno spróbować swojej gry w wyższej, w wyższej klasie rozgrywkowej na pewno.
Pewnie sam już troszkę odpowiedziałeś na to pytanie, ale no zadam je, zobaczymy, co nam powiesz. Yy, sezon jakby za nami w lidze N B A, tak jak powiedziałeś, dwa, dwa i pół miesiąca do startu, startu rozgrywek. Yy, to, co wspomniałeś, macie jeszcze bardzo istotny mecz w lidze K N B A, więc pewnie odpowiedź jest znana, ale czy ty oprócz tej rozmowy z Bartkiem, którą musisz odbyć, masz już jakiś pomysł na budowanie First Dragons Academy na następny sezon? Czy to będzie pod tą nazwą, czy innym brandem? Czy to jeszcze nie ten czas, nie ten moment i to musi poczekać?
Wiesz co, musi chwilę poczekać, musi chwilę poczekać, dlatego że ten, ta koncepcja First Dragons, e, którą gdzieś tam e, tych zawodników, których zaprosiliśmy e, do drużyny, ja nie wiem, nie rozmawialiśmy jeszcze o tym, też z nimi, z chłopakami nie rozmawialiśmy, to jest też, też grupa ludzi z wielu drużyn, e, z, inaczej powiem, bo tu nie chcę mówić o, o dwóch ligach, ale mówię o tym, że oni chodzą na różne treningi, nie?
Mhm.
Drużyna First Dragons też sama z siebie nie trenowała, nie? E, może lepiej, <laughs> może lepiej, może wyniki nie byłyby takie, no, takie, takie dobre, no, zadowalające, gdyby, gdyby razem trenowali, a może by było lepiej. Przepraszam, teraz nabijam się trochę, puszczam oko Bartkowi a propos trenowania wspólnego. E, no, musimy zobaczyć, jaki będzie ich pomysł. Ja myślę, że e, kilku tam chłopaków jest bardzo fajnych, takich bardzo... Drużyna w ogóle ta First Dragon jest no, bardzo ciekawa, ciekawą drużyną, bo byli, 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 byli chłopaki, którzy po prostu mają grać, rzucać punkty i tak dalej. I było kilku takich zadaniowców, którzy, nie wiem, tam trzy razy zablokowali na przykład w meczu chłopaka, który gra na drugim, drugiej, w drugiej lidze P Z Kosz, nie? Tam ktoś, kto, kto, nie wiem, dwanaście miesięcy gra w koszykówkę na przykład dopiero. Więc to jest też taka ciekawa, ciekawa drużyna i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie utrzymać ten skład. Na razie nie zbieraliśmy żadnych deklaracji. Czekamy na zakończenie tego sezonu w lidze amatorskiej i będziemy rozmawiać.
Michał, jakie plany w takim razie, kończąc pomalutku, mecz najważniejszy, czy bardzo ważny przed wami teraz i później co, zabierasz się ostro do roboty, czy jest jakiś, myślisz, potrzebna, tak jak u mnie na obrazku, chwila palmy, woda, odpoczynek i dopiero naładowane baterie i działasz na nowo mocno przed sezonem, sezonami, które przed wami?
To, Staszku, to jest tak, że e, są dwie możliwości, prawda? E, jeżeli będzie, jeżeli pójdziemy powiedzmy w prawo w sobotę e, albo w górę w sobotę, e, to myślę, że te decyzje, decyzje będą dużo szybsze e, i będziemy chcieli chyba zamknąć jak najszybciej pewne, pewne sprawy z obiema ligami. Jeśli, jeśli nie będzie w górę, no to będzie więcej myślenia i więcej zastanawiania się, co robić.
Tyle, no. Chyba wszyscy rozumiemy, o, o czym rozmawiamy i, i wie, wiemy, przed czym się tam gdzieś, e, przed jakimi problemami albo błogosławieństwami, albo problemami e, będziemy się gdzieś tam spotykać, będziemy, no, one się będą pojawiać u nas w ramach, w razie tych dwóch rzeczy, dwóch sytuacji. No, ale tyle.
Hej, Michał,
No.
nie będę ciągnął za język, bo rozumiem tą sytuację chyba doskonale, pewnie tak jak i ty, no bo jestem w bardzo podobnej pewnie sytuacji, wiem, wiem, wiem o czym myślisz, o czym mówisz. Na koniec gratuluję serdecznie bardzo dobrego sezonu twojej drużynie Akademii, jeśli chodzi o poziom All-Star. Można powiedzieć, że też twojej Akademii, żeby nie było, że tego nie doceniam, choć cały czas podkreślam dużą rolę moim zdaniem Bartka Stępkowskiego, jeśli chodzi o pierwszy zespół First Dragons, więc mam nadzieję, że nie masz mi tego za złe. Gratulacje dla obydwu tych drużyn, bo, bo fajnie się oglądało, fajnie się na to patrzyło, fajnie się nawet z nimi rywalizowało i mam nadzieję, że ja tak przynajmniej chciałbym, żeby obydwa te zespoły zagrały na najwyższym poziomie, bo myślę, że to są chłopaki, które zasługują na to, żeby tam grać.
No.
Tak ja uważam, ale gratuluję jeszcze raz bardzo serdecznie.
Mhm. Wiesz, Staszku, powiem tak, że e, na pewno nie byłoby... Ja mam, ja mam straszne szczęście do ludzi e, i ja zdaję sobie z tego sprawę, że e, gdybym nie, stanął, nie stał może bardziej po stronie organizacyjnej, to bym nie grał w tak świetnych drużynach i nie grałbym, i nie grałbym... Kurczę, treningi są super, wiesz o co chodzi. Dla mnie najważniejsze są, jest to granie w tygodniu. Mecze nie są tak bardzo istotne dla mnie, nie? Mecze naprawdę, ale to, że gdzieś tam y, mogę dać siebie ile mogę dać, ile zdrowie pomaga jeszcze na treningach, jest świetną rzeczą. I tak jak mówię, dzięki tym ludziom, których spotkałem, którzy chcą gdzieś tam y, z nami, z nami gdzieś tam y, no, tworzyć taką jakąś pewną rodzinę tych Alpha Cats czy tam First Dragons, to jest, to, to są rzeczy, których no, ja, ja, nie, ja nie mogę, nie umiem tego docenić słowami. I tutaj y, super, że od, od czasu do czasu na mojej drodze pojawiają się ludzie, których spotykam bardzo przypadkowo, powiem ci szczerze, którzy wnoszą do tych drużyn, tak jak Bartek, jak Michał e, i, i ci wszyscy chłop, tych wszystkich chłopaków, których, kurczę, którzy, nie wiem, mieli po dziewiętnaście, po dwadzieścia lat i teraz gdzieś tam się razem z nami rozwijają. Jestem strasznie wdzięczny e, i e, za to, że nie wiem, że, że, że gdzieś tam chcą z nami grać i chcą ze sobą grać. I oby, oby nie tylko zwycięstwa budowały, ale e, też, też i, i te porażki, jak w tamtym sezonie w All-Star na przykład w finale, że chcieliśmy razem wspólnie dalej grać, to jest fajna rzecz i za to jestem bardzo wdzięczny. I to nie jest kwestia tego, żebyśmy się tutaj, wiesz, przekomarzali, czyja to jest drużyna, kto jest głową, kto jest tym, tylko każdy ma gdzieś tam jakąś swoją, swoją rolę do wykonania. I to jest jednak koszykówka amatorska i fajnie, że ludziom się chce pewne rzeczy robić.
którzy, których, nie wiem, czy nasze rodziny, czy nasi znajomi po prostu chwytają się za głowę, gdzie ty znowu idziesz w tych krótkich spodenkach, wróciłeś po dwunastu godzinach pracy, ty, ty głupi jesteś, odpocznij sobie, obejrzyj sobie serial i tak dalej, nie? Chodzi o to, że więcej i, i my, rywalizując między sobą, doceniajmy siebie i szanujmy siebie e, i cieszmy się tym po prostu, że, że, no, że jest z kim rywalizować nawet, no. Tyle. Amen.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w takim razie we wrześniu na parkietach Ligi N B A.
Tak jest, tak jest.